Izabela, który dzisiaj?
12 kwietnia.
A co ty robisz? Jakieś kasze tutaj?
Prażę. <laughs> Nie, prażę sezam, bo będę robiła tahini i sezam nie może być za bardzo uprażony, bo wtedy będzie gorzkie to tahini i też nie może być surowy, więc trzeba tak naprawdę wyczuć to.
A co ty dzisiaj robiłaś?
A byłam jeszcze dzisiaj na Ricolu do fajnej reklamy, także trzymajcie kciuki, zobaczymy, jak to będzie. A już możecie w telewizji zobaczyć reklamę ze mną Rexonu.
Ty taka gwiazda jesteś, a to gwiazdy też gotują?
Oczywiście dzisiaj będzie sałatka z bakłażanem.
Bakłażan już jest.
Tak, tutaj jest, o, jest pięknie upieczony, nie wiem, czy ja go pokażę.
Izabela?
Moment, moment. O, bo nie ma.
Moment, moment.
Proszę bardzo, pięknie upieczony z czosnkiem bakłażan.
Ja myślałem, że to są jakieś gruszki.
Nie, Arkadiusz, a tutaj jeszcze mam też upieczony bakłażan. Dzisiaj będzie bardzo bakłażanowo.
Taka jesteś taka Arabka.
Tak, ja lubię, tylko trzeba zatar jeszcze kupić.
A może hummus byś jeszcze zrobiła?
Humus to ty będziesz dzisiaj robił, bo ja będę jadła warzywka z humusem.
No dobrze. Myślałem, że sezam tylko do sezamków.
Nie.